Pan Konrad Fijołek tak naprawdę ma konkretny program, jeśli chodzi o czworonogi, jeśli chodzi o zwierzęta w mieście. Ten program nie ogranicza się tylko i wyłącznie do zrobienia sobie zdjęcia w schronisku w momencie, gdy, tak jak na przykład minister Warchoł, głosowało się w Sejmie przeciwko piątce dla zwierząt.
Bardzo się cieszę, że w Rzeszowie w końcu zaświeciło słońce. To dla nas jest bardzo istotny także element tej kampanii, bo chcemy być wśród mieszkańców, wśród ludzi, tak jak dzisiaj. E, dzisiaj dzień wyjątkowy, bo ludzie ze zwierzętami. Zatem to też bardzo element, tak naprawdę bardzo ważny element życia w mieście i także ważny element polityki miejskiej. Tych wyzwań mamy mnóstwo, od takich drobnych oczekiwań. Ja już odwiedziłem dwadzieścia osiedli w Rzeszowie i z tych dwudziestu osiedli przynajmniej na pięciu lub sześciu było oczekiwanie właśnie specjalistycznego wybiegu dla psów, dla innych zwierząt. Chcemy, aby miasto Rzeszów dołączyło do tej ligi nowoczesnych miast, które w nowoczesny sposób podchodzą do, do kwestii praw zwierząt, do kwestii opieki nad zwierzętami, które będą miały systemowe rozwiązania w tym względzie. Mamy dużo do zrobienia, zatem pewnie dzisiaj będzie długi spacer. Tak naprawdę tą, tą planetę pożyczamy od naszych dzieci na chwilę i za chwilę musimy ją oddać w odpowiednim stanie. I o tym dyskutujemy już od kilku dni i bardzo się cieszę, że dzisiaj taka bardzo merytoryczna delegacja.
Popieramy pana Konrada w kampanii i będziemy popierać do dnia wyborów, a także i wspierać bardzo mocno potem. To, że dzisiaj rozmawiamy o kwestii zwierząt, o także mieszkańcach, czworonożnych mieszkańcach naszego miasta, nasz Rzeszowa, e, zarówno o zwierzętach domowych, jak i o zwierzętach, które poszukują domu, obecnie są bezdomne, ale także o zwierzętach dzikich. To świadczy o tym, że pan Konrad i wspierające go organizacje myślą o mieście kompleksowo i wiedzą, że tymi mieszkańcami miasta są także zwierzęta. Te pomysły parków dla psów to naprawdę są bardzo trafione pomysły, zarówno dobre dla czworonogów, jak i dla ich właścicieli, a także dla osób, które na przykład wolałyby spacerować po parku bez towarzystwa zwierząt. Podobnie dobry pomysł, wiem, że się często pojawia, to jest kwestia ekopatrolu.
Bo Rzeszów jest najważniejszy.